W Powstaniu Warszawskim walczyli nie tylko Polacy, walczyło także w nim wielu cudzoziemców. Wśród nich znalazł się August Agbola O'Brown, czarnoskóry Nigeryjczyk, który pokochał Polskę i Warszawę. Kim rzeczywiście był O'Brown i jak trafił na barykady Warszawy? W tym filmie odkryjemy fakty, legendy i tajemnice jego niezwykłej historii. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję. Złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, pan Patryk Krupiński z Luksemburga, Centurion Finance Ashi, spółka akcyjna oraz Q Logos, wolnościowy projekt abonamentowy. Wśród powstańców warszawskich można było spotkać wielu cudzoziemców. Byli wśród nich Żydzi, Węgrzy, Czesi, Słowacy, Gruzini, Chorwaci, Rumuni, Holendrzy, Belgowie, Brytyjczycy, a także przedstawiciele wielu innych narodowości. W przypadku niektórych z nich były to nawet oddziały, które w większości się z nich składały. Tak było między innymi w przypadku Słowaków. Powstały w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku z inicjatywy działającego w Warszawie podziemnego Słowackiego Komitetu Narodowego pięćset trzydziesty piąty Pluton dowodzony był przez podporucznika Mirosława Iringa. Ten pluton w zdecydowanej większości składał się z zamieszkałych w Polsce Słowaków. Gdy wybuchło w Warszawie powstanie, pięćset trzydziesty piąty Pluton wziął udział w walkach na terenie Czerniakowa. Ale wśród cudzoziemców, którzy znaleźli się w powstańczych oddziałach, był jeden, który najbardziej zwracał na siebie uwagę wszystkich. Nie mogło być zresztą inaczej. Wysoki, barczysty, czarnoskóry mężczyzna z biało-czerwoną opaską na ramieniu, a w dodatku posługujący się typową warszawską gwarą, musiał zwracać taką uwagę i rzeczywiście ją zwracał. Tym mężczyzną był niejaki August Agbola O'Brown, rdzenny Nigeryjczyk, który znalazł swoją nową ojczyznę w odrodzonej Polsce. Jak to się stało, że w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku O'Brown znalazł się w szeregach warszawskich powstańców?
Zacznijmy tę historię od początku. August Agbola O'Brown urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Lagos w Nigerii, która w tamtym czasie była brytyjskim protektoratem. Jego ojciec pracował w porcie, natomiast matka pracowała na roli. August miał siedmioro rodzeństwa, trzech braci i cztery siostry. Zanim wyruszył w świat, ukończył miejscową szkołę muzyczną i dopiero po jej ukończeniu postanowił zaciągnąć się do brytyjskiej marynarki. Pływał najczęściej na trasach z Afryki do Europy, ale pewnego razu jego statek zawinął do wolnego miasta Gdańska, który zrobił na nim spore wrażenie. Dopiero jednak za trzecim razem swojego pobytu w Gdańsku, a było to w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, postanowił w nim pozostać. Nie wiemy, co dokładnie było powodem jego decyzji. Po jakimś czasie wyjechał jednak z Gdańska i znalazł się w Warszawie. W tej ostatniej również nie zagościł zbyt długo i przeniósł się do Krakowa. Nie jest wykluczone, że dostał wtedy propozycję grywania w jednym z krakowskich zespołów muzycznych, który przygrywał gościom w jednej z restauracji. Szybko okazało się, że O'Brown ma spory talent muzyczny. Zaproponowano mu więc grę w jednym z modnych wówczas zespołów jazzowych, które wtedy robiły prawdziwą furorę. I O'Brown przyjął tę propozycję. W Krakowie ożenił się z niejaką Zofią Pyk, która uchodziła już za starą pannę. Doczekał się z nią nawet dwóch synów, ale niebawem opuścił Kraków i powrócił do Warszawy. Żona usiłowała go jeszcze odnaleźć i namówić do powrotu, ale na niewiele się to zdało. Zdesperowana napisała nawet w tej sprawie list do jednej z gazet, w którym znalazły się słowa: Proszę o umieszczenie wezwania do szanownych czytelników o łaskawe podanie adresu męża mego, Augusta Braun, tancerza, murzyna, który od kilku miesięcy pozostawił mnie bez środków do życia wraz z dwojgiem małych dzieci i żadnych wiadomości o sobie nie daje. Po tygodniu od tego apelu O'Brown odpisał następująco. Co do rzucenia żony, miałem widocznie powody ku temu. Dzieci zabieram do siebie. Komunikuję, że jeżeli żona nie wie, gdzie się znajduję, to pracuję w jednym z wytwornych lokali w Warszawie. Nie ukrywam się i nie chcę przez blamaż tracić posady.
O'Brown grał wtedy w orkiestrze niejakiego Wiesława Wilkosza, który był wtedy w Polsce jednym z najbardziej popularnych jazzmenów. Wilkosz od razu poznał się na talencie czarnoskórego perkusisty. Ten ostatni zresztą swoim wyglądem zawsze przyciągał sporą publikę. Oprócz tego, że był czarny i postawny, był przy tym niezwykle elegancki. Chodził w jasnych garniturach i kolorowym krawacie, no i oczywiście nosił stosowne kapelusze. Ale ta fascynacja wyglądem O'Browna zazwyczaj przeplatała się z panującym wtedy rasizmem. Nawet wśród wielbicieli jazzu nie brakowało osób, dla których był on synonimem amerykańskiej zarazy i murzyńskich dzikich orgii. Wielu z tych, którzy dobrze znali O'Browna, miało problem z tym, jak się do niego zwracać. Zwracano się więc do niego słowami „panie opalony”. Jego samego te słowa wcale nie obrażały, bo wiedział, że z racji swojego koloru skóry jest w Polsce ciekawostką. Oprócz posady perkusisty w orkiestrze Wilkosza, O'Brown pracował także przy tworzeniu ścieżek dźwiękowych do polskich filmów, a także w polskim radiu. Powodziło mu się zatem finansowo całkiem nieźle. Gdy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy napadły na Polskę, O'Brown tworzył muzyczne podkłady do przemówień prezydenta Warszawy Stefana Starzyńskiego. Brał także udział w budowaniu okopów i barykad. Co działo się z O'Brownem w czasie niemieckiej okupacji, tego dokładnie nie wiemy. Najprawdopodobniej nie działał w konspiracji, ponieważ za bardzo wyróżniał się swoim wyglądem. W każdym razie nie mamy żadnych świadectw, które by to potwierdzały. Nie wiemy też, czy grywał w jakichś restauracjach, które działały jeszcze w okupowanej Warszawie. Jak wynika z relacji Andrzeja Zborskiego, O'Brown w czasie okupacji pracował dorywczo w sklepie elektrotechnicznym, ale nie jako sprzedawca, a jako ten, który dostarczał towar do sklepu. Jest wielce prawdopodobne, że O'Brown, tak jak tysiące innych warszawiaków, skupił się wówczas na własnym przetrwaniu.
Nieco więcej na jego temat wiemy dopiero, gdy w Warszawie wybuchło powstanie. Jako ochotnik zgłosił się wówczas do grupy dowodzonej przez kaprala Marcińczyka, pseudonim Łabędź. Jako szeregowiec Ali dołączył potem do batalionu Iwo, dowodzonego przez majora Jerzego Antoszewicza, który operował w Śródmieściu. Problem tylko taki, że O'Brown nie figuruje na żadnym z wykazów członków tego oddziału. Wiemy jedynie, że w oddziale tym służyli zazwyczaj ci, którzy wcześniej nie byli w żadnej konspiracji. Co O'Brown miał robić w tym oddziale, tego również do końca nie wiemy. Według jednych relacji miał dyżurować przy powstańczej radiostacji. Z kolei według relacji Jana Radeckiego Czarnego O'Brown miał brać czynny udział w walkach tego oddziału. Czy tak rzeczywiście było, jak wspominał przed laty nieżyjący już Radecki? Nikt inny tego do końca nie zweryfikował. W każdym razie po klęsce powstania O'Brown miał przebywać w obozie przejściowym w Pruszkowie, a następnie trafić do obozu w Radomsku. Tak przynajmniej wynikało z odpowiedzi, jaką brytyjskie Foreign Office otrzymało w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku od Międzynarodowej Służby Poszukiwawczej w niemieckim Bad Arolsen. Wiemy, że O'Brown pojawił się ponownie w Warszawie wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Grywał wtedy w restauracji Huragan, usytuowanej w częściowo zrujnowanej kamienicy przy ulicy Marszałkowskiej, ale nie mógł liczyć na finansowe kokosy. Było nawet odwrotnie, ledwie wiązał koniec z końcem. To między innymi z tego powodu w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zgłosił się do warszawskiego Zbowidu, aby uzyskać jakiś dodatek kombatancki, który poprawiłby jego marną egzystencję. Wypełnił wtedy stosowny wniosek, przedstawiając w nim swój udział w wojnie z Niemcami. To właśnie ten wniosek stał się najważniejszym dokumentem pokazującym jego wojenne losy. Tym bardziej należy do nich podchodzić ostrożnie. Wiemy również, że w latach pięćdziesiątych O'Brown był zatrudniony w Wydziale Kultury i Sztuki Zarządu Miejskiego w Warszawie. Wieczorami natomiast dorabiał graniem jazzu w warszawskich restauracjach, między innymi Bristolu, Europie, Polonii i Stolicy.
Pojawił się również w filmie Wandy Jakubowskiej Żołnierz Zwycięstwa, który opowiadał o wojennych losach generała Karola Świerczewskiego Waltera. To właśnie ujęcie z tego filmu stało się najbardziej znanym zdjęciem O'Browna. Był na nim w mundurze polowym z biało-czerwoną opaską, co mylnie potem zinterpretowano jako jego powstańczą fotografię. Wiemy również, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku O'Brown po raz drugi zawarł związek małżeński, a jego wybranką została Olga Miechowicz, pracownica sklepu muzycznego przy Alejach Jerozolimskich, do którego często zaglądał. Zanim jednak do tego doszło, Sąd Wojewódzki w Krakowie uznał jego pierwszą żonę, Zofię Pyk, za zmarłą w wyniku działań wojennych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku wraz z żoną i dwoma dorosłymi synami z pierwszego małżeństwa, Ryszardem i Aleksandrem, opuścił Polskę i wyjechał do Wielkiej Brytanii. Tam złożył wniosek o uznanie go za ofiarę nazistowskich prześladowań. Stwierdził w tym wniosku nawet, że w czasie wojny był więźniem obozu zagłady w Treblince. Tyle tylko, że nie ma go na listach więźniów tego obozu. Być może O'Brown sam to zmyślił, aby jako ofiara polityki nazistów otrzymać w Wielkiej Brytanii przysługujące z tego tytułu świadczenie kombatanckie. Tego również nie możemy wykluczyć. August Agbola O'Brown zmarł ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, a jego grób znajduje się w Hampstead Cemetery w Londynie. Kilkanaście lat temu Fundacja Idź Pod Prąd, która zajmuje się renowacją grobów polskich żołnierzy na terenie Wielkiej Brytanii, odnalazła grób O'Browna i odnowiła go. Jego osobą zainteresowało się również Muzeum Powstania Warszawskiego, usiłując zweryfikować jego wojenne losy, znane tylko z jego kombatanckiej ankiety z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Doktor Zbigniew Osiński z Muzeum Powstania Warszawskiego przedstawił losy O'Browna w książce zatytułowanej Afryka w Warszawie. Ta książka opowiada zresztą wiele takich historii, ale nie znaczy to wcale, że historia Augusta Agboli O'Browna została już do końca zweryfikowana.
Nadal są w niej liczne niejasności i nieścisłości, ale za to dobrze pasuje ona do ducha naszych czasów, w których potępianie rasizmu i mówienie o równości wszystkich stało się najważniejszym elementem zasad życia społecznego. To właśnie dlatego historia czarnoskórego warszawskiego powstańca jest dzisiaj tak atrakcyjną historią i przyciąga uwagę wszystkich. Jest już do nabycia moja najnowsza książka Ostatnie polskie powstanie. Ta książka dotyczy antykomunistycznego podziemia. Dowiecie się z niej o tych aspektach jego funkcjonowania, o których jeszcze nie mieliście okazji usłyszeć. Jednym z nich jest rola sowieckiego N K W D w ostatecznym rozbiciu tego podziemia. Zachęcam do zakupu tej książki. Każdy kupujący otrzyma ją z moim autografem. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, pan Patryk Krupiński z Luksemburga, Centurion Finance A S I, spółka akcyjna i Q Logos, projekt wolnościowy zrzeszający ludzi z otwartym umysłem, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Bartosz Filip Cichy, Sebastian Nastarowicz, Zbigniew Foryś, Bartłomiej Biegała oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty, klikając Podziękuj, a także cyklicznych wpłat, klikając Wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.